Witajcie widzowie w to środowe popołudnie. Jak trochę słychać, katar mnie dopadł, więc to międzyrajdowe spotkanie tym razem będzie chyba trochę krótsze. A zaczniemy od wymienienia takich nazwisk jak Tom Kristensson, Grzegorz Grzyb, Kacper Wróblewski, Zbigniew Gabryś, Maciek Lubiak. To jest czołowa piątka rajdowych samochodowych mistrzostw Polski dwa tysiące dwudziestego drugiego i jednocześnie żadne z tych nazwisk nie pojawia się na liście stu trzydziestu jeden pozycji rajdu Barbórki Warszawskiej, jubileuszowej sześćdziesiątej Barbórki, która już w najbliższy weekend. No i powiem Wam, że jest to trochę smutne, że czołówka R S M P nie pojawia się na rajdzie, który jest podziękowaniem dla kibiców. Oczywiście nie jest to zapewne wina samych zawodników, a niezrozumienia przez sponsorów tego, czym jest rajd Barbórki Warszawskiej, niewłaściwej promocji tego rajdu, słabej organizacji tego rajdu, która też przejawia się tym, że na rajdzie Barbórki Warszawskiej nie ma żadnej międzynarodowej gwiazdy, nie licząc naszych dwóch eksportowych załóg, i nie ma żadnych gwiazd W R C, a co za tym idzie, nie ma też żadnych samochodów W R C, a nieraz po Karowej jeździli mistrzowie świata rajdów, czyli mistrzowie W R C. Te samochody W R C są za to w Pradze, na rally sprincie praskim, który odbył się w miniony weekend, gdzie takich samochodów było aż pięć, począwszy od Corolli W R C, przez Lancera W R C, po bardziej współczesne konstrukcje jak Hyundai i dwadzieścia czy Fiesta. I skoro te samochody pojawiają się w Pradze, one nie muszą walczyć o czołowe pozycje, chociaż akurat trzy czołowe miejsca zajęły samochody W R C, właśnie Hyundai wspomniany i dwadzieścia tysiąc sześćset, Ford Focus jeszcze dwulitrowy i, e, Ford Fiesta poprzedniej generacji W R C, czyli ostatnia Fiesta W R C dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące dwadzieścia jeden. Te samochody może bardziej radzą sobie na specyfice odcinków praskiego Rally Sprintu. Ja nie znam tego rajdu, nigdy na nim nie byłem, ale pięć aut W R C, nawet tych gdzieś dalej, robi show dla kibiców, te auta jadą bokiem, te auta hałasują, wydają z siebie tak niesamowity dźwięk. To, czego pragną kibice, to, czego nie dają samochody Super dwa tysiące, samochody R R C, samochody R pięć, czy w końcu współczesne Rally dwa. Tego nam brakuje, myślę, że nie tylko mnie i myślę, że tego organizatorzy Barbórki powinni starać się pokazać nam jak najwięcej. Powinno się przestać patrzeć na ten rajd jak na rywalizację, którą stał się on bardzo mocno w ostatnich latach. Tak naprawdę tylko dla dwóch głównych aktorów. Wcześniej był to Tomek Kuchar i, e, Kajetan Kajetanowicz. W ostatnich latach Kajetan Kajetanowicz i Miko Marczyk. Ten urzędujący król, ten pretendent, teraz nowy król, czy już nie taki nowy, i nowy pretendent, znowu też nie taki nowy, bo od kilku lat Miko przecież już w tym rajdzie startuje, starając się ugryźć Kajetanowicza. W tym roku będzie to na pewno kolejna odsłona tej rywalizacji i chyba tak naprawdę będzie to jedyne, czym tak naprawdę kibice będą się cieszyć, bo wprawdzie z tej czołowej piątki R S M P pojawi się drugi wicemistrz Polski Kacper Wróblewski jako zerówka swoim prywatnym G R Yarisem.
Jeśli będzie mokro, może ten G R Yaris pojedzie jakimś bokiem, natomiast powiem Wam, no moje doświadczenie, nie jestem kierowcą profesjonalnym, rajdowym, wyczynowym, ale G R Yaris nie jest łatwym samochodem do prowadzenia w poślizgu. Natomiast myślę, że dla Kacpra nie będzie to problemem, jeśli tylko pozwolą na to warunki na pani Karowej. A właśnie, na samej Karowej na pewno będziemy ekscytować się wspomnianym pojedynkiem Kajty i Miko. Co jest ważne, obecny sezon pokazał, że próby wywołania burzy w internecie przez niektóre środowiska, niektóre grupy internetowe między kibicami Kajty i kibicami Miko wielokrotnie w ciągu tego sezonu było to pokazane, że tych dwóch panów absolutnie nic nie poróżnia. Oni owszem walczą, ale na odcinkach specjalnych, prywatnie, w ramach już od połowy sezonu jednego zespołu orlenowskiego jechali Mistrzostwa Świata, tak naprawdę walcząc o zupełnie inne cele i tutaj nie ma mowy o jakichś niesnaskach. Ja to jeszcze raz podkreślę, a rozmawiałem z jednym i z drugim, więc naprawdę wiem, co mówię. Kto będzie królem Karowej w tym roku? Zobaczymy. Natomiast z ciekawostek warto wspomnieć o tym, że Miko Marczyk zaczynał tegoroczny sezon od specjalnego malowania. Takie pokazał podczas memoriału Janusza Kuliga i Mariana Bublewicza u mnie w Wieliczce, w naszym domowym wielickim rajdzie. Natomiast Kajto kończyć będzie sezon w wyjątkowym, kosmicznym malowaniu. Super ma po prostu przygotowane oklejenie dla swojej Fiesty. Pod warunkiem, że Kajto wystartuje, dlatego że Kajto cały czas leczy kontuzję pękniętego żebra podczas wypadku w rajdzie Japonii. Miejmy nadzieję, ściskajmy kciuki, że w sobotę się pojawi. Jak już jesteśmy przy sobocie, żeby już zamknąć temat rajdów w Polsce, to na niedzielę przygotowuję dla Was specjalną rzecz, wywiad z Miko Marczykiem, którego Miko udzielił mi jeszcze w Katalonii, podsumowujący cały sezon W R C w wykonaniu młodego polskiego zawodnika i jego pilota oczywiście również, chociaż rozmawiałem akurat z samym, samym Miko tym razem. To w niedzielę, w sobotę oczywiście też będzie film, też tym razem około motoryzacyjny, mam nadzieję, że się Wam spodoba. A my przechodzimy dalej, dalej do kwestii, już zostawiamy tą Barbórkę w spokoju, dalej do kwestii kalendarzy, bo to chyba najważniejsze rzeczy, jakie pojawiły się w minionym tygodniu. Kalendarz Mistrzostw Świata i kalendarz Mistrzostw Europy. Przede wszystkim w kalendarzu W R C mamy za mało asfaltów, bo są tylko trzy rundy asfaltowe: Chorwacja, rajd środkowej Europy, czy tam Europy Centralnej i rajd Japonii, a mamy aż osiem rajdów szutrowych. Myślę, że ta dysproporcja jest bardzo niekorzystna i bardzo niepotrzebna. Tu brakuje w środku jeszcze przynajmniej jednej rundy typu nawet ten nieszczęsny rajd Ipru, aczkolwiek myślę, że znaleźlibyśmy lepsze rajdy asfaltowe do upchania gdzieś na środek sezonu. Chociażby Włochy mogłyby wrócić na kontynent, o czym jest mowa, bo włoski rajd nadal będzie rozgrywany na Sardynii, a mówiło się, że może wrócić na kontynent. Nie ma rundy na Bliskim Wschodzie, nie ma rundy w Stanach Zjednoczonych. Te dwie rundy stawia sobie F I A za cel, żeby dołączyły do kalendarza Mistrzostw Świata w przyszłości. No runda w krajach arabskich, wiadomo, to jest pieniądz, za tym idzie Formuła jeden chociażby, za tym poszły teraz Mistrzostwa Piłkarskie z dużymi kontrowersjami, ale nie myślcie, że przy Formule jeden czy przy rajdach tych kontrowersji nie ma, one są dokładnie takie same.
W, zanim jeszcze sam kalendarz, no to Rovanperä powiedział w minionym tygodniu, że walka w przyszłym sezonie na pewno będzie bardziej zacięta. Bardziej zacięta chociażby dlatego, że końcówkę sezonu bardzo mocno miał Hyundai i to nie tyle mocną, bo Tanak czy Neuville, tylko po prostu poprawili samochód, a zespół Hyundai'a, zespół kierowców był bardzo mocny, co pokazali wygrywając przecież szereg rund w, w tym już zakończonym sezonie. Oczywiście układ sił w Hyundaiu jest inny, będzie teraz towarzyszył Neuville'owi Lappi, ale na pewno to jest siła, na którą Rovanperä zwraca uwagę, że warto, trzeba będzie się z nimi liczyć. No to teraz przejdźmy już do tego kalendarza. Wszystko zaczniemy od Monte Carlo w styczniu, to wiemy, potem Szwecja luty, Meksyk w marcu, w kwietniu rajd Chorwacji, ta część się w ogóle nie zmienia, Portugalia również, Włochy, do tego momentu mamy dalej to samo, Włochy oczywiście w czerwcu, Portugalia w maju, druga połowa czerwca, w zasadzie końcówka czerwca rajd Safari, potem Estonia w drugiej połowie lipca, na początku sierpnia Finlandia, Grecja na początku września i tak naprawdę do tego miejsca cały ten kalendarz wygląda tak samo i nowość, pośrednio nowość, rajd Chile wraca do nas dwudziestego ósmego września i pierwszego, do pierwszego października, czyli na przełomie września i października wracamy do Ameryki Południowej po rajdzie Meksyku. Ja powiedziałem oczywiście, że on się nie zmienia, to w domyśle, że już Wam opowiadałem o rajdzie Meksyku dwa tygodnie temu. Z Chile wracamy właśnie na rajd Europy Centralnej, Central Europe i Rally dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego października. I będzie to rajd, który odbywał się będzie na trójstyku granic czeskiej, austriackiej i niemieckiej. Wszystko zacznie się w czwartkowy wieczór w Pradze od startu honorowego w centrum Pragi przy Zamku na Hradczanach. Tam też odbędzie się pierwszy odcinek specjalny, odcinek, który będzie wykorzystywał trasę właśnie jednej z prób praskiego rally sprintu, o którym dzisiaj wspominałem. W piątek, cały dzień piątkowy, rozegrany będzie po czeskiej stronie granicy, bliżej już granicy z Austrią. Sobota to odcinki właśnie w Austrii, częściowo pokrywające się z legendarnym rajdem Semperit, a w, w niedzielę finał rajdu oraz odcinki niedzielne w Niemczech, również bardzo blisko granicy czeskiej, granicy austriackiej, zatem dość kompaktowo. Organizatorzy zwracają oczywiście uwagę na to, że będzie trzeba jakoś ogarnąć kibiców, są na to gotowi. Troszeczkę przerażające jest to, że wspomniano, że bilety będą tańsze niż sto euro, więc trzeba oczekiwać pewnie biletów na poziomie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt euro. No ale cóż poradzić, Mistrzostwa Świata w tym rejonie świata zazwyczaj są biletowane. Zobaczymy, jak to będzie. I finał, tak jak w tym roku w Japonii. Jestem bardzo zaskoczony tym, że nawet oficjalnie nie powiedziano nic o tej żółtej karcie, kartce dla rajdu Japonii.
Bardzo jestem tym zawiedziony, że, że ona nie została jakoś nagłośniona, że tylko mogliśmy sobie pozbierać te kontrowersje, o których mówiłem tydzień temu. No ale tak, cóż, taka polityka. Kalendarz Mistrzostw Europy. Tutaj jest zdecydowanie równiej. Mamy tyle samo rajdów asfaltowych i szutrowych. Rajd Polski jest tym razem wcześniej, ale wszystko zacznie się oczywiście w marcu od Rally Serras de Fafe Felgueiras, czyli od rajdu Fafe w Portugalii. Potem mamy rajd Wysp Kanaryjskich w maju, zatem prawie dwa miesiące przerwy. Na koniec maja, w zasadzie dwa tygodnie po Kanarach, rajd Polski, zatem znowu szutry. Rajd Lipawy, szutry w czerwcu, znaczy w lipcu, na początku lipca.
Royal Rally of Scandinavia, czyli rajd Szwecji, który rozgrywany będzie w rejonie Värmland, tam gdzie jeszcze do przed pandemii rozgrywany był rajd Szwecji, zimowy rajd Szwecji. Ponieważ zimowy rajd Szwecji został przeniesiony na północ, to w ramach Mistrzostw Europy do rejonu Värmland wróci rajd letni tym razem.
Rally di Roma Capitale, znowu asfalty, koniec lipca. W połowie sierpnia Barumka tradycyjnie też asfalty i wszystko zakończy się rajdem Węgier, który wraca po rocznej absencji, siódmego ósmego października rajd Węgier. Ja uważam osobiście, że fajnie, że Węgry wracają. Ten rajd był bardzo fajny, on wymagał tego doszlifowania, tego dopięcia pewnych względów bezpieczeństwa, ale sam rajd bardzo mi się podobał. Wypad na Węgry w październiku, gdzie tam jest jednak mimo wszystko trochę cieplej, był przyjemny, bo w zasadzie pogoda była taka sama jak na Barum, a rajd był nadal bardzo blisko Polski, więc warto tam będzie pojechać. Jeśli będziemy mieli jakichś reprezentantów w Mistrzostwach Europy w przyszłym roku, to już zdecydowanie nawet bardziej. Na koniec jeszcze parę drobiazgów. Po pierwsze, Clio Rally trzy, zespół Alpine Sport, czyli no, tak zwany Renault Sport teraz pod nową nazwą, zaprezentuje już w styczniu oficjalnie Clio Rally trzy. Clio Rally trzy, Rally trzy jest już gotowe, ma jeszcze jakieś tam ostateczne szlify przechodzić w styczniu właśnie już po prezentacji, a proces homologacyjny ma się zakończyć w kwietniu i od kwietnia ma samochód być dostępny dla klientów i ma zacząć startować. Jari-Matti Latvala jest zaskoczony decyzją Lappiego o odejściu. Z jednej strony jest mu żal, no bo nie powinien zmieniać zwycięskiego składu, był bardzo zadowolony z kierowców, wspominał o tym. Z drugiej strony ma świadomość, że Hyundai, Hyundai dał Lappiemu pełną kampanię, czego Toyota dać nie mogła. No więc bez jakichś tam złych emocji, ale trochę zaskoczenia jednak było. Na sam koniec jeszcze tylko jedna informacja. Trwa plebiscyt na sportowca roku przeglądu sportowego, najstarszy tego typu plebiscyt w naszym kraju, osiemdziesiąta chyba ósma edycja już tego plebiscytu. I mamy Kajetana Kajetanowicza w stawce nominowanych. Kajto ma numer piąty, zatem jeśli jeszcze o tym nie wiedzieliście, można głosować co dwanaście godzin, trzeba się zalogować przez Facebooka albo inne social media i można co dwanaście godzin oddać głos, zatem zróbmy to, głosujmy, pokażmy, że Kajto może wejść.
Do czołowej piątki, bo umówmy się, pewnie Iga zgarnie w tym roku wszystko. To wszystko, co miałem Wam powiedzieć w tegotygodniowym vlogu. Mam nadzieję, że był on dla Was ciekawy. Już teraz zapraszam Was na sobotę na Ferrari Land, bo o tym będę opowiadał Wam w sobotę, a w niedzielę na wywiad z Miko Marczykiem. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.